sto, dokładnie sto.
Proszę pana, uwielbiam zupę.
I dobrze, i teraz tak, ktoś włożyłby ktoś rękę do gotującego się czajnika? Taki projekt musimy w programie, no a tutaj ma trzysta, czyli trzy razy więcej, więc jeżeli się drukuje coś, nie możemy, yy, uzupełniało.
Jakiś kubek poskładaj.
Tak jak mówiłem, jeżeli byśmy powiększyli, to jesteśmy w stanie tutaj zrobić takiej wielkości jakiś, ja na przykład sobie kiedyś kubek wydrukowałem do picia.
Co?
No bo tutaj mniej więcej kubek takiej wielkości jest możliwy. I teraz zobaczcie. Przystępujemy do drukowania. Ustawimy mu średnią jakość druku, żeby go nie przemęczać za bardzo, bo im wyższa jakość druku, tym on niestety dłużej, dłużej.
Yy, a ci druka to słaba?
On teraz sobie ustawia odpowiednią wysokość drukowania.
Oj,
Już zaraz przyjdę, poczekajcie. No zobaczcie, prawie nadrobiłem. To jeszcze zaraz. cztery tysiące. Mają prawie cały helikopter ułożony. I yy, taką zabawkę. Jakbyśmy wydrukowali to wyższą jakością, to by było idealnie, nie byłoby żadnych tutaj takich skaz. Natomiast yy, by nam to troszeczkę dłużej zajęło. Że no to już macie prawie cały, yy, całego skończonego.